Przyzwyczailiśmy Was, że lubimy miejsca nieoczywiste z jedzeniem, a sklep rybny, no to nie ma nic lepszego. Ostatnio taką rzecz, czyli sklep rybny, który od razu przygotowuje yy, zakupione ryby, to widzieliśmy w Jordanii. I tutaj można sobie kupić rybę i wtedy przygotować ją w domu, a można sobie rybę kupić i wtedy ją pan albo ugotuje, albo usmaży, albo upiecze. Wybieramy z tego, co jest dostępne. Tutaj do tego są... A, mamy mule, bardzo ładne, bardzo ładne krewetki. Na przykład jest tuńczyk. Zobaczcie. Różne rodzaje ryb, małe dorady. No jest też łosoś, jest też okoń morski zwany labraksem. O, tutaj są duże dorady. Anszua, sardynki i wtedy mówimy, czy chcemy pieczoną, czy gotowaną, czy smażoną. Pani, właśnie super ekipa. My sobie zamówiliśmy i właśnie zajadamy. Co mamy na talerzach?
Wyborne to jest.
Wyborne rzeczy.
Te są świetne, chrupiące, małe, jejku.
Cztery rybki, anszua smażone, do tego fryty, no i kreteński klasyk, czyli horta, czyli dzikie warzywa gotowane.
Coś świetnego. Nie warzywa, tylko takie zioła, no.
No, zioła y, gotowane.
Liściaste.
Czyli tak, nie dość, że sklep rybny z super wyborem, to jeszcze przygotowują. Pozdrawiamy.
A jakie, jakie w ogóle fryty, nie?
Pozdrawiamy ze śródziemnomorskich wakacji. Trzymajcie się. Pa, pa.